Kontynuując mój przegląd ostatnich zakupów, jest również z Limited Run Sam & Max.
Hey, my missing boxing glove!
That's my lucky glove, putz.
Jimmy Two Teeth, what are you and your unsavory pals doing in the burned-out husk of this robot?
The first rule is we don't talk about what goes on in the burned-out husk of this robot.
Hey, neat horse! Give it to me.
Nothing doing. That's my championship trophy, and I want it fair and square.
I always thought being shiftless and lazy was its own reward. They're giving out trophies now?
Boxing championship, wise guy. See ya, suckers.
And it's on! In this corner, with 0 victories, 48 defeats, and 1 draw due to unsportsmanlike conduct with a carving knife.
Jest to wydanie PC. Ładny big box, pasujący wielkością do innych gier LucasArts. To również cieszy oko, bo można postawić sobie go względnie koło tamtych pozycji i będzie ładnie wyglądał. Oprócz big boxa w folii, do tego jeszcze jest specjalna karta, którą już posiadam. Gry zamówiłem tego samego dnia, gdy ukazały się na premierę. No oczywiście czekać to kazali bardzo dużo czasu. Chyba rok czy półtorej czasu na to czekałem, już teraz nie pamiętam. Mieli jakieś tam problemy z tymi kartami czy coś w tym stylu. No i drugi również Sam & Max.
Save my immortal soul?
Looks like.
Fine. 10 points to Hufflepuff. Can we get back to the training now?
Nice work, Cadet. Would you mind handing me that sacred blade for safekeeping?
Sam has an amazing filing system.
You crack me. Hey!
You can't have that! It doesn't belong to you!
Is it just me, or is this day getting weird?
By our standards? Yeah, it's about a 4. Ready for some more torture, Lumpy?
Come on, kid.
Can I come out now?
So as I was saying, just topple over this giant Captain Aquabear head and walk over to access the last of your Freelance Police Academy challenges.
This recurring severed head motif is starting to weird me out, Sam.
Kupiony tego samego dnia od nich. I również długo wyczekiwany przeze mnie. This Time is Virtual. Również wydanie PC. Nie wiem, właśnie teraz tak oglądam. Nie wiem, czy ten kod kreskowy mi to mówi, że to jest na PC. Wiadomo, że ta gra jakaś wydanie nie ma, wymagań specjalnych nie ma, żeby ją nie móc uruchomić. O, przepraszam, jest. Znalazłem w końcu. Tu jest, tu jest. Nie założyłem wcześniej. Jest informacja, że to jest na PC. A również do tego jest karta od nich. Wygląda w ten sposób. Ładna. Karty są ładne. Nie powiem, karty ładne wydają. I wszystkie je kolekcjonuję również razem z grami od nich. Oczywiście tymi wybranymi grami, bo oni tego wydają mnóstwo. Ja wszystkiego nie potrzebuję. Kolejna gra jest kupiona od mojego znajomego. Jest Patriot. Starzy strategzy pewnie to znają. Ja nie miałem zbytniej możliwości zagrania w to zbyt długo. Dyskietkę jedną miałem uszkodzoną i mogłem sobie pograć tylko trochę. No jakiś tam sentyment przez to wszystko został, że w ogóle w to zagrałem, prawda? I postanowiłem sobie gierkę sprezentować ponownie. Jest to wydanie polskie. Może tego nawet nie widać, bo pudełko jest po angielsku. Ale jest wypełniacz polski tutaj. Znaczy polski, przepraszam, biały. Co ja plotę czasami. Wypełniacz jest biały. I w środku mamy dyskietki od IPS-u. Dystrybutor, pierwszy dystrybutor polskich gier. Przepraszam, gier w Polsce. Jak widać, instrukcja, napis, wydanie polskie. Gra jest oczywiście po angielsku. Pudełko, jak widać, pewnie przywiezione z Wielkiej Brytanii. Takie jak w oryginale było. No i tutaj w Polsce drukowano pewnie instrukcja, choć tego też pewny nie jestem. Kolejnym wydaniem jest Shadow Warrior.
Oh, damn, I'm running into walls now!
Wydanie Macintosha. Dlaczego kupiłem? Dlatego, że miało inną ma okładkę. Inny wariant okładki i postanowiłem, żeby również dołączyło do mojej kolekcji. Tym bardziej, że kosztowało mnie niewiele, ledwie 30 euro. Nowiutka w folii fabrycznej. Tak mi się wydaje, że to jest folia fabryczna. Nowiutka dołączyła do mojej kolekcji i wylądowała na półeczce z pozostałymi częściami Shadow Warrior. Pewnie za jakiś czas zrobię nawet film o tym, bo serię tą kiedyś uwielbiałem to grać. W to nowe jeszcze nie miałem okazji zbytnio spróbować, ale też zagram. Jak przejdę ponownie całego Shadow Warrior. Zamierzam do tego wrócić. Gierka była fenomenalna jak na tamte czasy. Tutaj kolejna gra. To jest Shogo Mobile Armor Division. To wydana po polsku, w Polsce przez Topware.
Sektor 68. Naprawa zajmie nam pewnie kilka godzin.
Cóż, chciałbym cholera, jakie ja miałem hasło?
Chciałbym zjeść, nie jadłem śniadania.
Hej, uważaj!
Wyluzuj się, chłopie.
Kosztowała, czyli pamięć mnie nie myli? Nie, nie myli mnie. 69 zł. Jest tutaj cena nabita. Gra jest popularna, gra była nie tylko popularna w Polsce ze względu na cenę, bo cena była świetna, ale sama gra była bardzo dobra. To była naprawdę kawał dobrej gry. Jak mnie ta gra wciągnęła od samego początku do końca. Nie mogłem się od tego oderwać. Przechodziłem całą.
Udało mi się dzięki jednej pani, od której kupiłem Settlersów, zdobyć również nowiutką folię. Widziałem ceny wydania amerykańskiego, to po prostu czasem przewija grozą. Jakbym chciał kupić amerykańskie wydanie w folii również, prawda, chyba podobny wariant okładki, to musiałbym wydać chyba tam około $200, co mało nie jest. Ale gra, jak ktoś ma do niej sentyment, bo grał w to kiedyś na premierę, podobała mu się, tak jak mi się podobała, jest warta tych pieniędzy. Naprawdę świetna gra. No to lecimy dalej. Dalej mamy Privateer. Kolekcja klasyki komputerowej. Jest to budżetowe już wydanie polskie z polską okładką. Wydanie premierowe było z angielską okładką. Wydane było na dyskietkach, z tego co mi wiadomo, i chyba na płycie CD. Albo i nie było na płycie CD, nie pamiętam. Wiem, że to jest na płycie CD już, było wydane. I to wydanie kosztowało gdzieś 1/3 kwoty tego wydania premierowego, czyli te 50 zł. Jak premierowe kosztowało 150, tak tutaj wystarczyło tylko wyłożyć te 5 dyszek i należało już do nas. Poza tym wydaniem premierowym też było jeszcze mniejsze wydanie w pudełku kartonowym wielkości DVD. No i lecimy dalej. Tutaj mamy część drugą, również wydania budżetowego.
Cost per trip 50. Okay. All right. Well, I mean, I could hire that one for 50, I guess, and then buy a whole bunch of stuff and try to go somewhere. Let me pull up a chart real quick, and I'll be right back.
Premierowy mam, owszem, jednej gry i drugiej gry, ale postanowiłem mieć też wydania budżetowe. Uwielbiam tę serię od Origin, te Wing Commandery, te Strike Commandery, ten Privateer, to wszystko. Po prostu są to fenomenalne gry, które postanowiłem zebrać w całości wszystkich tych wydań pudełka kartonowych, jak się ukazały w Polsce. No i dalej. No, dalej Was też pewnie nie zadziwi. Wszystko pochodzi od jednej osoby. Te wydania budżetowe. To również Wing Commander. Część druga. To wydanie jest dosyć rzadkie, jak również wydanie premierowe tej gry. Kiedyś nawet nie wiedziałem, że w Polsce się to ukazało. Dawno temu, bo nie spotkałem się z tym kolekcją klasyki komputerowej, ani wydaniem premierowym, więc nie wiem, jakieś nakłady go sprzedały, jak to było popularne. Bo wiem, że dopiero od części trzeciej tak naprawdę ta gra wskoczyła taki na wyższy poziom, jeżeli chodzi o wykonanie, i sprzedała się wszędzie w dużych nakładach. Obecnie czekam na remaster części czwartej, gdzie będą, być może też będzie po polsku. Liczę na to, przynajmniej. Kolejna gierka to jest stary, zatęchły klasyk. Znany dla wielu graczy. Jest to Ishar, część druga.
Wydanie z polskiej dystrybucji. Informacja o tym, że jest to na PC. No i oczywiście pudełko jest zagraniczne. Tam w kilku językach. Angielski, tam pewnie francuski, niemiecki. Ale tak czy inaczej nakładeczka jest jak nowa. Wszystko wygląda jak nowe. Jestem naprawdę z tego zadowolony, już udało mi się to trafić. Także moja cała trylogia Ishar w momencie na PC-ta wydań polskich jest zamknięta. Jestem z tego mega zadowolony. No to lecimy dalej. Dalej jest kolejny Wing Commander. Też wydanie budżetowe. Niby box jest premierowy. Pomijając tam jakieś tam delikatne odcienie koloru, że troszeczkę inaczej wygląda. W środku mamy instrukcję z kolekcji klasyki komputerowej. Nie jest to premierowe wydanie. Jakby ktoś tak myślał w sklepie, że kupuje za 1/3 ceny wydanie premierowe, to się zdziwi. Później mając tylko jedną instrukcję cieniutką, taką jak to edycja z kolekcji klasyki komputerowej. Dlaczego się nie zdecydowano wydania tego też w pudełku z kolekcji klasyki komputerowej, nie wiem. Może mieli za dużo tych pudełek, jeszcze tych nakładek kolorowych, więc postanowili je wykorzystać. Z mojej strony szkoda, bo wolałbym to białe pudełko z napisem kolekcja klasyki komputerowej. Jednak mają one dzisiaj Swój niezaprzeczalny urok. No i ostatnia gra w wersji pudełkowej, jaka tutaj dołączyła z wydań polskich też do mojej kolekcji, jest to UFO. Polskie pudełko. Czym się różni od wersji dyskietkowej? O czym, że jest na CD-ROMie i posiada właśnie to, co posiadała wersja na CD-ROMie, czyli jakieś tam mowę, muzykę, audio podejrzewam, tam parę innych tam rzeczy. Jednak grafika jest ciągle ta sama i gra jest oczywiście również ta sama. Również instrukcje są te same, oprócz tam technicznych suplementów. No ale cieszy mnie, że mam po prostu UFO już w tym momencie zamknięte dzięki temu wydaniu. No i to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o krótki przegląd moich wydań polskich, jakie trafiły do mnie. Nie wszystkie pokazuję, ze względu na to, że kilka innych, których też trafiły do mnie, będę pokazywał w pełnych prezentacjach danej serii, więc również zobaczycie. Więc nie chcę spoilerować i pokazywać dwa razy to samo. Zobaczycie je u mnie po raz pierwszy po prostu na filmie, który będę pokazywał w danej serii. To było na tyle, jeżeli chodzi o przegląd moich najnowszych zakupów. Rok się zaczął, 2024, super. Jeżeli w ciągu kolejnych miesięcy będzie dalej ten trend się utrzymywał, nie dość tego, że będę biedny, ale będę syty pod względem gier, jakie szukam do mojej kolekcji, które się znajdują na mojej liście. Jak ktoś byłby zainteresowany, to wrzucę tą listę też tutaj w filmiku, że mógł sobie przeczytać będzie i może do mnie napisać, jeżeli coś posiada i jest w stanie mi pomóc w moich zbiorach. No i to było na wszystko, jeżeli chodzi na dzisiaj. Dziękuję wszystkim za oglądanie i zapraszam na kolejne moje filmy.